Bo jak byłem jeszcze dzieckiem, byłem przekonany, że artyści, sztuka to jest coś bardzo podobnego do nauki. Jakoś wierzyłem, że artyści powinni robić rzeczy wielkie, powinni być odkrywcami. Tak samo jak naukowcy, jak filozofowie, jak wielcy politycy, że celem pracy artystycznej jest po prostu polepszenie, ulepszenie świata i ulepszenie człowieka. No ale posłany przez swoich rodziców na lekcję muzyki, szybko odkryłem, że nie jest to moja dziedzina. Natomiast dużo rysowałem. Więc zdałem sobie sprawę, że obraz jest moją jakąś dziedziną, więc postanowiłem pracować z obrazem.